Nagrywa się? Nagrywa. Witam Was, witam Was serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień tutaj w Australii. Wy śpicie jeszcze w Polsce, to ja sobie pomyślałam, a to ja tutaj, ponieważ i tak nie mogę nigdzie wyjść, to mam przyjemność nagrać te, tych parę, kilka słów do Was. Jak się obudzicie, to może sobie sprawdzicie. Bardzo Wam dziękuję za Wasze komentarze. Mam nadzieję, że może ten film odpowie na, na kilka z nich, a może na większość z nich. Chciałam Wam powiedzieć od razu na początku, może już to powiedziałam w innych filmach, w tych dwóch poprzednich, że staram się nie, nie wymieniać żadnych imion, żadnych nazw, ani krajów, ani e, osób, dlatego że wiem, że to będzie przefiltrowane i te, i te później te stacje zostaną, zostają zamykane, więc ja bym chciała, żeby ten mój kanał może jak, jak najdłużej sobie trwał, więc um, będziecie się musieli domyśleć, ale ja obrazowo e, opiszę sytuację kraje, kraje albo, albo ludzi, o których, ma, o których chciałabym Wam opowiedzieć. Zacznę od tego, że um, możecie się zastanawiać, a co mnie tam obchodzi, co się dzieje na antypodach. Ja uważam, że my jesteśmy królikiem doświadczalnym. Wiecie dlaczego? Ja już dawno przestałam wierzyć w tą zarazę, o której nam, nam mówią i którą, nam stra- którą, którą tą zarazą nas wszystkich straszą. Ja już dawno przestałam w to wierzyć. Ja wiem, że to jest przykrywka na coś dużo większego, coś dużo bardziej okropnego. W naszym przypadku, tak jak to słyszałam z, ze źródła, które bardzo sobie cenię za, za prawdziwe wiadomości, w naszym przypadku to jest nieuchronne. To będzie in, a, a, agresja jednego kraju, którego ja nazywam czerwonym smokiem, który się, które, których siła em, rośnie na potęgę, którzy sobie, ten kraj uzurpuje sobie em, władzę wszędzie i, i e, ci, którzy się mu sprzeciwiają, em, są po prostu strasznie traktowani. Ten kraj oficjalnie, otwarcie wyraża em, agresję w, w stosunku do tego kraju. Em, I e, uważam też, że nasi politycy siedzą w kieszeniach tych polityków z, z tej czerwonej, czerwonego smoka, tej zarazy, jak ja to nazywam. Brzydko o nich mówię, ale to jest, to jest, ta polityka ich jest, jest po prostu okropna. Więc tak jak mówię, ja już, ja już nie, nie wierzę w tą chorobę. Kompletnie w to nie wierzę. Ja wie, wiem, że to jest całkowicie ukierunkowane politycznie. A dlaczego mówię, że Australia jest e, królikiem doświadczalnym? Dlatego, że my jesteśmy, wybrali nasz kraj, żeby zacząć i zobaczyć, jak to będzie, jak wprowadzą takie e, komunistyczne zasady. Bo to jest, to jest komunizm. Wczoraj reporterzy w Australii e, Porównywali stan w Wiktorii tutaj do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Polsce. Wyobrażacie sobie? Ja, jak, ja byłam małym dzieckiem, jak to się, jak w Polsce rozpoczął się stan wojenny. Przyjechałam tutaj do Australii, myślałam sobie, jaki piękny, jaki piękny kraj. Proszę, wróciło jak, jak e, bumerang, jak australijski bumerang. Tutaj Australijczycy porównują to do Polski z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Byłam, byłam w szoku, jak ja to usłyszałam. Ja, to, ja, ja byłam kompletnie w szoku. Było mi strasznie przykro, ale, ale na to, na to wygląda, że to jest bardzo prawdziwe. Granice w Australii są pozamykane pomiędzy stanami, są wszystkie pozamykane. Są naprawdę idioci tacy, którzy żądni władzy i uważam w, na pensji właśnie tego czerwonego smoka robią wszystko, żeby ten kraj um, rozdzielić, żeby nie było żadnej jedności narodowej. I, i to się im udaje. I tak jak powiedziałam już w poprzednim odcinku, ludzie, e, ludzie są opanowani przez strach i to tak mocno, że kompletnie nie potrafią, nie potrafią rozumować już, nie pot- nic ich nie przekona. Zdumiewające, zdumiewające. Um, I dlaczego mówię, że jeszcze raz, dlaczego to jest królik doświadczalny? Bo ja uważam, i obym się myliła, że tutaj właśnie to sprawdzają na Australii, jak to będzie, bo w Europie, w jakim, na jakimkolwiek innym kontynencie było, będzie bardzo, bardzo, bardzo trudniej, żeby coś takiego, żeby coś takiego zapoczątkować, czy, czy w ogóle, żeby coś takiego się stało, ponieważ oczywiście wiemy, że Europa ma mnóstwo granic i żeby zamknąć je wszystkie, to ojejku, byłby szum, nie, byłby szum nieziemski. Ale, ale też tak myślę, że sprawdzają na nas, jak, jak to się tutaj potoczy i czy to ma jakiekolwiek szanse istnienia w Europie. Wy, moi kochani rodacy, oprócz tego, że macie przesympatycznych sąsiadów z prawej i z lewej strony, e, trzymajcie oczy otwarte na e, gada, który się, który się rozrasta na południu. Mam na myśli tego, mam na myśli tego, którego nasz wielki Jan trzeci Sobieski, małsza-, marszałek wielki koronny, ukręcił mu szyję temu, temu gadu. Mam nadzieję, że wiecie, o kogo mi chodzi. Oni po prostu, o, oni chcą z, um, swoją religię e, przerzucić na całą Europę. E, Są bardzo agresywni. Zwracajcie na nich uwagę. Jednoczą się z cesarzową Niemiec bardzo mocno. Um, oglądam oczywiście dużo wiadomości z Europy i z innych um, krańców świata.
Miejcie, miejcie to na, na baczeniu. Nie bójcie się, nie panikujcie, ale bądźcie przygotowani. Pamiętajcie, że wroga trzeba poznać, bo nie można się przed nim schować. Trzeba, trzeba, trzeba go poznać i trzeba wiedzieć, co, co on knuje, żebyście mogli też i innych, i siebie um, uratować, oszczędzić. Przepraszam, jeżeli komuś, jeżeli sprawiłam, że ktoś się teraz e, jeszcze bardziej boi. Nie chcę, nie chcę wszczynać strachu, zdecydowanie nie. Chcę po prostu Wam tylko powiedzieć, że, że niebezpieczeństwo jest wszędzie i że to nie znaczy, to co się dzieje w Australii, to nie znaczy, że to będzie całkowicie odosobnione. No ale to, to na tyle, jeżeli chodzi o tą, o tą sytuację polityczną. Co się dzieje tutaj w Australii? Ostatni, ostatni filmik, który oglądałam, który mnie zbulwersował strasznie, to wiemy, że w ostatnią sobotę, czyli kilka dni temu, grupka, bo to naprawdę trzeba powiedzieć, że to grupka szaleńców wyszła na ulicę, żeby, żeby wypowiedzieć się i sprzeciwić temu jarzmu, w które nas wcisnęli. Ja osobiście ich kocham, każdego jednego z nich, tak? A, ale tak jak powiedziałam, większość ludzi ich potępia. No ale do rzeczy. Widziałam filmik z, w parku właśnie w tym dniu. Dwie staruszki, staruszki siedziały na ławce i miały taki, taki napis, kartkę, że one stoją właśnie razem są z tymi, z tymi osobami, które, które tam wyszły i które się nie zgadzają z polityką, które się, i one też się z tym nie zgadzają i one chciały wyrazić swoją solidarność właśnie z tymi ludźmi, którzy, którzy tutaj wyszli, żeby, żeby pokojowo um, sprzeciwić się temu. Ja pomyślałam sobie, Boże kochany, starsze panie, a my tutaj młodzi i jest tyle, tyle osób, które, które są ślepe i które nie mogą przejrzeć na oczy, a te starsze panie wyszły i, i z taką karteczką siedziały, z takim, z takim papierkiem i, i ty, tylko, że my was popieramy, że my jesteśmy z wami. Otoczyło ich te, te panie pięciu policjantów. Pięciu. Wyobrażacie sobie? Jedna pani mówi, aha, i że mówią, i że je, że je zaaresztują. A co myśmy złego zrobiły? Co myśmy złego zrobiły? Um, jedna pani wyciągnęła swój telefon i chciała zarejestrować to na swojej kamerze. Policjant zaszedł ją z tyłu i jej wyrwał ten telefon. To już nie jest coś takiego, proszę mi oddać ten telefon. Wyrwał jej z ręki. Przechodzień, który, który się znalazł w pobliżu, zarejestrował to na kamerze, wysłał to do, do gazety, oczywiście obiegło to całą Australię i tak dalej. On mówił, że, że um, w pewnym momencie zauważył zainteresowanie tych organów ścigania jego osobą, więc on szybko się zwinął i pojechał sobie na rowerze, uciekł stamtąd, bo nie chciał, żeby mu skonfiskowano telefon. To obiegło cały świat. Sam Armitage, jedna z reporterów w telewizji, zapytała się, czy to już są Chiny. To mi tylko właśnie też dodało całkowitej pewności, że ludzie się tutaj tego boją, że ludzie, którzy, którzy mają jakieś pojęcie o, o sytuacji politycznej, wiedzą, co nadchodzi. Ona, ona w swoim reportażu zdjęcie ty, tych staruszek właśnie z całym kordonem organów ścigania i pytanie, czy to już są właśnie Chiny. Zdają, oni wiedzą, o co chodzi, wiedzą, że, że, że to nadchodzi, wiedzą, że um, to, co się tutaj dzieje, to jest po prostu początek, początek tego systemu, który nadchodzi tutaj. Co ciekawe, ona właśnie, Sammy Armitage, ona później przeprowadziła wywiad albo zapytała się wybranych, wybranych ludzi, co myślą o tym wydarzeniu. I ja tutaj sobie zapisałam, że były lider Partii Sprawiedliwości, nie będę mówiła jego imienia i nazwiska, całkowicie poparł zachowanie organów ścigania, które, którzy otoczyli te dwie staruszki siedzące na ławce. Powiedział, że, że, te, że przez to, że te panie tam siedziały, narazi, narażały jego i, i ży, życie jego i życie innych ludzi. Czyli on stwierdził, że to zagrażało jego życiu. Co to za nonsens jest? Co to jest za nonsens? Czy ktoś mi może to powiedzieć? Oprócz tego, co, co ludzie jeszcze wypatrzyli, że musi być, musi to być robione w nocy. Dodatkowe kamery są zainstalowane. Wiecie, że w krainie Czerwonego Smoka wszystko jest skamerowane, wszystko, ludzie się nie mogą ruszyć, za przeproszeniem, nie mogą pierdnąć, żeby to nie było zarejestrowane na kamerze. Tutaj coraz więcej tych kamer jest. To jest po prostu, to, to, to nie jest żart, to, to jest, to, to jest zgroza. I jeszcze jedną rzecz chciałam Wam powiedzieć. Aha, o, o, jeszcze może ze dwie rzeczy. Więc ten nasz sprzedawczyk, ten, ten rządzący naszą, naszym, naszą częścią e, antypodów, e, przedłużył nam e, tą, ten stage four, czyli tą czwarty poziom te, tego lockdown, tego zamknięcia o następne dwa tygodnie, bo stwierdził, że nie możemy jeszcze na tą chwilę nie możemy otworzyć ekonomii, nie możemy otworzyć restauracji, nie możemy otworzyć biblioteki. Dzieci nie mogą pójść do szkoły, mimo że nie ma absolutnie ani jednego przypadku, nie słyszałam o ani jednym przypadku, żeby dziecko zachorowało w szkole albo rozniosło jakiś, jak, jakąś zarazę. Nie było ani jednego przypadku. Nie, dzieci nie mogą chodzić do szkoły. Um, zapisałam sobie, że na, wczor- na dzień wczorajszy, bo dzisiaj jeszcze nie, nie wszystko sprawdziłam, na dzień wczorajszy było pięćdziesiąt pięć przypadków zarażeń i osiem przypadków śmiertelnych. Uzmysłówmy sobie, że Melbourne liczy pięć milionów mieszkańców. Cała Wiktoria ma sześć milionów pięćset, sześćset, sześć tysięcy, sześć milionów dwieście tysięcy. pięć milionów mieszkańców, więc ja sobie pomyślałam pro-, procentowo, zobaczmy, ile procent z ludzi z Melbourne jest zarażonych. Wyszło mi zero przecinek zero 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 jedenaście procent ludzi jest zarażonych um, tą zarazą, w którą ja nie wierzę. W którą ja nie wierzę. Koniec, kropka, nie wierzę. Um, więc um, no ja nie wiem, co... Ja nie wiem, wiecie, czego ja nie rozumiem, dlaczego on ma tyle władzy, kto mu dał tyle władzy, co, co nasz ten ogólny rządzący, powiedzmy, ja będę nazywać prezydentem, ale on nie jest prezydentem, to nie jest taka sama funkcja jak prezydenta, to znaczy jest taka sama funkcja, ale to nie jest to samo, to nie jest ta sama nazwa. Co on robi? Czy on kompletnie, kompletnie jest sparaliżowany? Nie rozumiem, nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Um, jeszcze jedną wiadomość mam, która też, też nie jest wcale... Nie wiem, kiedy wam podam jakąś fajną wiadomość, jakąś miłą wiadomość. Wzrasta liczba samobójstw i to tak zatrważająco, że, um, że to jest też przerażające. Ostatnio było um, właśnie w gazecie ogromne, ogromny artykuł o um, młodym człowieku, który niedawno się ożenił, e, kilka miesięcy temu. E, później, znowu chwilę później, um, jego żona um, zasz-, zaszła w ciążę. Świetne wiadomości. Okazało się, że, że ma trojaczki, że, że trojaczki, w ciąży jest jeszcze cały czas, z trojaczkami. Um, Potem właśnie ten, ten ze względu na tą zarazę um, zaczęło się, zaczęło się te obostrzenia, te um, um, zamykania wszystkich e, um, urzędów, restauracji, tak jak mówię, no wszystko pozamykane, za wyjątkiem oczywiście urzędów, które należą do e, organów władzy, tak? Oni są cały czas, nikt nie stracił pracy, nikt, nikomu nie zmniejszyli, um, zmniejszyli płacy, oni dostają cały czas tak, takie same, takie same pieniądze. No ale nie w przypadku tego człowieka. On akurat stracił pracę, plus jego żona w ciąży z, z trojaczkami straciła pracę. No i co on zrobił? On odebrał sobie życie. Co mnie, to, to jest, to jest strasznie bolesne i ja słyszałam e, różne też inne reportaże, gdzie e, e, kierowcy e, karetek pogotowia też zwrócili uwagę na to, ile razy są wołani właśnie do samobójców. To jest, to jest przerażające, to jest, to jest okropne. Ale co jest jeszcze ewidentne, to to, że gazety pokazują to, te, te informacje prawie jak instrukcje, jakby to były instrukcje, co, co z tym zrobić. Jak w razie gdybyś, gdybyś miał problemy finansowe, w razie gdybyś nie mógł sobie dać rady. Prawie to tak wygląda jak instrukcja. Ta pani, akurat jego żona, która jest no, w szoku po prostu, um, ludzie z dobrego serca oczywiście otworzyli, otworzyli dla niej konto i tam można wpłacać pieniążki dla niej, um, bo ona nie ma, no, nie ma środków do życia na, na tą chwilę. Więc wpłynęła jej tam, wpłynęły jej tam jakieś pieniądze, nie wiem, nie mogę powiedzieć ile, nie, nie, nie sprawdziłam tego. Um, więc to jest taka, powiedzmy, um, taka, um, tak jak mówię, instrukcja, taka instrukcja obsługi. Tutaj proszę bardzo, zobaczcie, można, można wyjść z sytuacji, można waszą rodzinę, um, waszej rodzinie pomóc. To naprawdę to tak wygląda. A jeszcze dlaczego o tym mówię? Właśnie tutaj sobie patrzę, żeby sobie to przypomnieć, zobaczyć um, na komputerze. Um, właśnie ta sama, ta sama e, Sam Armytage e, napisała, napisała inny artykuł, gdzie um, zaraz zobaczymy, czy ją tak, że to jest, e, to jest właśnie przerażające. Ja nie, nie mam innego słowa, e, ponieważ um, dzieci i młodzież um, nie powinni oglądać takich wiadomości, bo ich to wręcz zachęca do tego, żeby w ten sposób rozwiązywać swoje problemy. Um, I, te, i właśnie jeszcze ten, wracając do tego czerwonego smoka, on, on zawsze wyna-, wynajduje nowe sposoby, żeby, żeby wciągnąć ludzi i młodzież, żeby oglądała pewne, pewne rzeczy na, na tych portalach społecznościowych. I, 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 i jest następny, który się zaczyna na ty, ty. Na pewno się domyślicie, o co chodzi. W każdym razie na tych, właśnie na tym um, ty, ty, um, dzieci były zachęcane, żeby oglądać wideo nakręcone przez takiego, taką osobę, która nagrała się odbierając sobie życie. I te dzieci były zachęcane w jakiś sposób do tego, żeby wejść właśnie na ten, na ten link i zobaczyć, jak to się odbywa. I to jest, to jest, to jest po prostu okropne, dlatego że e, e, niedawno, e, jakiś z, z miesiąc temu, e, czytałam artykuł, którego już nie ma i nie mogę go znaleźć, em, o tym, że dwóch chłopców w wieku czternaście i szesnaście lat z tej samej szkoły popełniło samobójstwo, e, jeden po drugim. I zrozpaczony ojciec, em, on mówi, że on nie wie dlaczego, nie ma żadnej, żad-, dziecko nie miało żadnego problemu, nie miało żadnego problemu w szkole. Jedyny problem był taki, że nie, nie mogło chodzić do szkoły, nie mogło brać udziału w swoich normalnych sportowych, em, zajęciach, nie mogło, nie mogło po prostu wyrazić swoich ambicji. Em, obydwaj bardzo dobrze uczący się chłopcy. Tak, a teraz właśnie mamy takie instrukcje, co zrobić, jak ci się tw-, twój system nie podoba. Nie, nie możesz, nie możesz, em, się przeciwstawić, nie możesz wyrazić swojego głosu. Jak ci się nie podoba, umrzyj, co nas to obchodzi. Przykre to. Przykre to bardzo. Ale Jezus mówi, ja jestem życiem, prawdą, drogą, życiem i prawdą. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Na tym skończę, bo, bo cóż tu jeszcze mogę dodać? Pa, kochani. Piszcie wasze komentarze. Jak uważacie, że jestem wariatka, to mi powiedzcie, to ja też mnie to podniesie na duchu. Pomyślę sobie, widzę ś-, świat w złych barwach, a wszyscy inni, a wszyscy inni mogą mnie przekonać, że świat jest jeszcze cudowny. No gdzieś jest, na pewno gdzieś jest. Pa!